Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym moim vlogu. Mam nadzieję, że ten tydzień rozpoczął się dla Was bardzo miło, pozytywnie, bo powiem Wam szczerze, że bo dzisiaj mamy wtorek, nie wiem czy wam, czy, czy u Was też jest wtorek, czy nie, bo już powiem szczerze, już się pogubiłam w tych wszystkich dniach. Natomiast powiem Wam szczerze, że mm, ja potrzebowałam takiego jeszcze jednego dodatkowego dnia wolnego i e, nie dość, że dużo zrobiłam w tym dniu, to jeszcze tak naprawdę e, fajnie sobie odpoczęłam. Wstałam tak jak zawsze o piątej trzydzieści, zrobiłam sobie wszystkie rzeczy, które miałam zrobić od rana e, i powiem Wam szczerze, że um, tak, ta chwila wytchnienia była mi bardzo potrzebna. Załatwiłam dużo rzeczy, bo jak wiecie, jak w tygodniu się pracuje, jak się kończy powiedzmy o siedemnastej, no to niektóre już urzędy są zamknięte, więc pewne rzeczy nie możemy załatwić. Natomiast, no właśnie, no trzeba wziąć dzień wolny, żeby móc to wszystko sobie poogarniać. I ja też tak wczoraj sobie uczyniłam. Dobrze, moi drodzy, to tak w kwestii wstępu. Będziemy się widzieli w dalszej części mojego vloga. Mam nadzieję, że mm, jesteście pełni pozytywnej energii, bo ja tak. Tak więc dziś mamy wtorek, zaczynamy kolejny dzień um, i może coś ciekawego jeszcze Wam dzisiaj pokażę. Kto wie, ale to zapewne jak wrócę z pracy. Tym razem mówię Wam jeszcze raz dzień dobry, zasiadajcie wygodnie, a my zaczynamy. Witajcie, dawno się do Was nie odzywałam, mamy dzisiaj czwartek, um, więc ja tutaj mam moje naleśniki, które sobie zrobiłam i jeszcze mi zostały, więc sobie je zajadam. Ale co chciałam wam, co chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że mamy przepiękną pogodę, która nie wiem czy Was, ale jak tylko zaczyna świecić słońce, mnie taka pogoda zaczyna naprawdę pozytywnie nastrajać do tego, żeby robić więcej, działać prężniej i tak dalej, i tak dalej. Jestem po prostu przeszczęśliwa, że mm, mogę wstać na przykład o godzinie czwartej trzydzieści, tak moi drodzy, pomimo tego, że pracuję o godzinie dziewiątej, rozpoczynam pracę o godzinie dziewiątej, wychodzę z domu po godzinie ósmej, mm, to wstaję o godzinie, normalnie wstaję o godzinie piątej trzydzieści, ale kiedy jest taka pogoda, czwarta trzydzieści, to jest dla mnie takie minimum wstania. Uwielbiam wtedy wstać, zaparzyć sobie kawę. Jeżeli mam ochotę, to biorę szybki prysznic.
I po prostu patrzeć się w tą zieloną przestrzeń, jaką mam za oknem, bo powiem Wam, że naprawdę okolicę mam przepiękną. Um, mam mnóstwo drzew i u mnie jest taki spokój. Niby to jest centrum Warszawy, ale nie do końca. <clears throat> I to jest taka cisza. Ile razy moja babcia przyjeżdża do mnie, czy mama, one są w szoku, że, um, że no Warszawa, a może być cicho jak na wsi. Uwierzcie mi. Oczywiście jak się wyjedzie tylko dwie ulice dalej, to już się robi tłoczno, głośno i tak, i, e, i tak dalej. <laughs> Właśnie. Natomiast, um, natomiast tutaj ja mam cudnie. I tak się kiedyś zastanawiałam, czy ja bym miała możliwość kupienia większego mieszkania mm, gdzieś um, w centrum, czy gdzieś na obrzeżach Warszawy, to czy bym sprzedała to mieszkanie? I powiem Wam szczerze, że dzisiaj nie znam odpowiedzi na to pytanie. Nie umiem Wam odpowiedzieć, czy chciałabym je sprzedać, czy też nie. Wiadomo, że zawsze nieruchomości to jest e, inwestycja na lata mm, i warto w takie, e, w takie dobra materialne inwestować. No bo to nam zostaje, to jest nasz kapitał, który gromadzimy. Natomiast no nie wiem, nie wiem jak to będzie w przyszłości. Na pewno, to już mogę Wam powiedzieć, na pewno chciałabym mieć większe mieszkanie. Nie wiem, czy na zasadzie apartamentowca, czy po prostu dom chyba, na dom jeszcze jestem chyba jeszcze nie, chyba jeszcze jestem niegotowa, może tak powiem. Patrzę po tym, w jaki sposób mój brat prowadzi swój dom, ile tam potrzeba pieniędzy, ile tam potrzeba no, chodzić przy tym domu i o ile rzeczy trzeba się troszczyć. Ja tu mam naprawdę ogromną wygodę, dlatego że no, większość rzeczy i spraw um, załatwia spółdzielnia mieszkaniowa, więc dużo rzeczy mi tak naprawdę odchodzi. Ja tutaj się nie martwię o nic. No jedyne, jedynie co, to trzeba płacić regularnie rachunki. No ale to czy masz dom, czy mieszkanie, czy apartamentowiec, whatever, po prostu mm, rachunki trzeba, trzeba płacić na czas. No, to tak, tak w kwestii e, takich moich celi życiowych, e, tak, chciałabym mieć duże mieszkanie z e, ogromną kuchnią, e, z salonem, mm, żebym mogła, wiecie, Jednocześnie tutaj, co prawda, no też mam salon połączony z kuchnią, <clears throat> ale, ale to jednak nie jest też to. To jest, no tu jest troszeczkę mało miejsca, tu jest ciasno. Co prawda na jedną osobę ok, ale jak przyjdzie jeszcze trójka, czwórka gości, to robi się tutaj ciasno. Przy stole tak naprawdę mam tylko cztery krzesła, więc to też jest taka niekomfortowa do końca sytuacja. No bo, no, no bo nie mam na czym posadzić tych ludzi, więc tutaj jest, tutaj jest ten problem. A tak w ogóle, mm, tak, no to czyli tak jak powiedziałam, dwie łazienki, kuchnia duża, połączona z jadalnią, z salonem, no chociaż salon mógłby być osobno, ale z jadalnią taką, żeby mogło, można tam, nie wiem, posadzić sześć osób, a nie tylko cztery. No i pokoje. Chciałam mieć taki osobny też pokój, jak tutaj mam, co prawda pokój z garderobą, ale troszkę większy, dlatego że tu mam garderobę połączoną praktycznie ze schowkami na różne inne rzeczy, więc tam upycham inne przedmioty, inne, no i kosmetyki i tak dalej, więc jakby chciałabym mieć to też rozgraniczone. No ale wiecie, no to mogłam się rozmarzyć, mogłam wam mówić, co bym chciała i tak dalej. No ja do tego dążę. E, chciałabym, żeby to się ziściło. Nie wiem kiedy. E, na chwilę obecną cieszę się ze swojego mieszkanka. Cieszę się z tego, że mam swoje miejsce na ziemi, mam swój kąt. Em, jestem szczęśliwa. Mam nadzieję, że Wy również jesteście w podobnej sytuacji, macie swoje cztery kąty, czy to wynajmowane, czy wasze, ale wasze, w sensie takim, że macie schronienie, macie dach nad głową, macie miejsce, w którym możecie się wyciszać, miejsce, które daje Wam takie ukojenie i lubicie wracać do swoich mieszkań, domów, apartamentowców. Dobrze, moi drodzy, mm, nie wiem, czy jeszcze coś będę nagrywała do tego, dogrywała do tego vloga. Ja wiem, że chyba w poprzednich ujęciach powiedziałam, że sobie porozmawiamy o pewnych kwestiach, ale yy, no niestety, jak zawsze, miałam niezapowiedziane, yy, niezapowiedzianą wizytę yy, i to się tak rozmyło, a następnego dnia jakoś yy, straciłam już wątek i tego nie ciągnęłam. I nie wiem, czy to nie jest właśnie to ujęcie, yy, Ale jak będę montowała, to z całą pewnością wyjdzie na jaw, co ja tam pokombinowałam, co powiedziałam, a czego nie powiedziałam i z czym wróciłam, a z czym nie. Dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj piątek. Jak to mówią, weekendu początek. U nas w Warszawie jest tak pięknie, tak cudnie, więc nic tylko wkładać okulary i wyruszać do pracy. Moi drodzy, dobrego dnia dla Was. No i co, moi drodzy? Miałam się wczoraj odezwać, no i tak się odezwałam. Powiem Wam tak, jak ja zaczynam pracować, a wczoraj jeszcze montowałam filmy, to powiem Wam, że ja naprawdę za, zapominam o Bożym świecie. Ja zapominam o tym, że ja muszę nawet zjeść. Tyle Wam <laughs> mogę powiedzieć. I wczoraj, um, bo była niedziela, dziś u mnie jest poniedziałek. Nie wiem, jaki będzie u Was dzień tygodnia, bo jak wiecie, te moje vlogi i w ogóle wszystkie filmy nie lecą jakoś po kolei. Po prostu jak tylko mam chwilę, to ja je montuję i Wam je wrzucam. Tak więc nie obrażajcie się na mnie, jeżeli gdzieś tam podpatrzycie, że nie wiem, ja wrzucam Wam filmik i mówię, że jest dzisiaj środa, a wrzucam Wam taki filmik w niedzielę, więc um, przepraszam Was za to, ale to, to naprawdę to nie jest jakieś celowe i tak dalej, więc, um, więc w ogóle, w ogóle na to nie zwracajcie uwagi. No i tak wczoraj, wczoraj siedziałam do godziny, której siedziałam godziny? Chyba do drugiej nad ranem. No właśnie, a dzisiaj musiałam wstać do pracy. Ja zawsze wstaję o godzinie piątej trzydzieści, więc uwierzcie mi, że ja po prostu dzisiaj jestem jak zombie, a, a czeka mnie jeszcze montaż kolejnych filmów, bo tak jak Wam kiedyś powiedziałam, nie wiem, czy w tym vlogu też mówiłam w poprzednich y, moich ujęciach, że materiału mam naprawdę sporo, y, bo jak tylko mogę, to wyciągam kamerę, natomiast mnie osobiście brakuje czasu na montaż tych filmów. Tak, w tle możecie słyszeć pralkę, wstawiłam właśnie pralkę, jak tylko wróciłam do domu, bo yy, naprawdę rzeczy mam sporo jeszcze do zrobienia. <laughs> Jak widzicie, no, w domu zawsze jest mnóstwo zaległości, mnóstwo rzeczy, które warto zrobić, warto, yy, warto robić, po prostu <laughs> zrobić i robić. No niestety, jak chcemy mieć ładne mieszkanie, czyste, schludne, no to trzeba sprzątać, trzeba dbać o porządek. Zamówiłam sobie jeszcze pudła. W pudłach będę, takie te plastikowe, w tych pudłach będę chowała torebki.
Wydałam już troszkę tych torebek, natomiast uważam, że teraz chcę się skupić na rzeczach lepszej jakości. Postanowiłam, że już nie będę kupowała żadnych, żadnych torebek za jakieś dwadzieścia złotych kupione w jakimś supermarkecie czy hipermarkecie, bo tak kiedyś robiłam, ale to oczywiście nie oznacza, że to jest złe, absolutnie, bo takie torebki mi się wysłużyły. E, używałam je, tylko że w pewnym momencie miałam tego za dużo e, i e, zauważyłam, że z biegiem lat mam coś takiego, że jak ja już się przyzwyczaję do jednej torebki, to ją non-stop e, noszę. Tak więc teraz już wolę kupować rzeczy e, inaczej, mniej tych rzeczy, bardziej wartościowe i, e, i jakościowo e, lepsze, aniżeli takie, wiecie, jakbym zebrała te wszystkie torebki w jedną, to uwierzcie mi, że z tego mogłabym naprawdę no, <laughs> dobre pieniądze uzbierać na jedną porządną torebkę. A poza tym one by mi też e, nie zajmowały nie wiadomo jak wiele miejsca w szafie. Dobrze, moi drodzy, i myślę, że tym akcentem po prostu e, ja się z Wami pożegnam. Podziękuję Wam za to, że byliście ze mną w kolejnym vlogu. Zapraszam Was oczywiście na inne moje filmiki, nie tylko te vlogowe, ale te takie pogadankowe. Tak jak już Wam też kiedyś wspominałam, środy chcę, żeby to były takie, takie filmiki zakupowo, pogadankowe, bo widzę, że Wam też brakuje takich moich pogadanek, że sobie usiądę i do Was pomówię, a być może Wy też z tego coś dla siebie wyciągniecie. Tak więc, moi drodzy, takie filmiki będą, już się szykują, już są e, ponagrywane, czekają tylko na montaż. Moi drodzy, już chyba dziesiąty raz się z Wami żegnam. Dziękuję Wam pięknie, pozostawcie po sobie ślad pod tym filmikiem. Dziękuję Wam pięknie jeszcze raz za to, że byliście ze mną w tym filmiku i zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Dzięki serdeczne, buziaczki i do następnego. Ciao!
Just the best you've ever had. Or just the best you've ever had. 'Cause I'm a little bit unsteady, even a little bit mad. Might be a disaster.